Wady ludzkie w krzywym zwierciadle satyry. Omów zagadnienie na podstawie znanej Ci satyry Ignacego Krasickiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Istotą satyry jest krytyka świata i człowieka. Dlatego ukazuje go w sposób zniekształcony, karykaturalny, wyolbrzymiony, by w tym krzywym zwierciadle mógł przejrzeć się czytelnik i zastanowić się nad własnym postępowaniem. By lekcja była skuteczna, autor satyry nie powinien jednak moralizować, ale bawić odbiorcę, bo sama krytyka, jak powszechnie wiadomo, zwykle przynosi efekt odwrotny od oczekiwanego. Jako zatem gatunek dydaktyczny i jednocześnie rozrywkowy, była często stosowana w oświeceniu. W Polsce do najwybitniejszych twórców satyry należy Ignacy Krasicki, ale jego obserwacje dotyczące człowieka nie przestają być aktualne również dzisiaj. Krasicki krytykuje między innymi puste, prowadzone na pokaz życie. Tematowi temu poświęca żonę modną. W satyrze tej przedstawia historię pana Piotra, który ożenił się z pobudek finansowych z damą z miasta, tytułową żoną modną. Okazuje się, że jej fascynacja modą francuską przerosła najśmielsze oczekiwania męża. Jej zachowanie, maniery, sposób bycia przesiąknięte są popularną w oświeceniu modą na dwór francuskiego króla słońca. Ołtarz Wenery zamiast sufitu, francuskie służące, cudzoziemscy kucharze, pasztetnicy i cukiernicy, mysz na łańcuszku, osobne sypialnie, bawialnie, pomysł na ogród, wystawne bale z pokazem sztucznych ogni. Wszystko to pokazuje odmienność światów małżonków. Piotr, przywiązany do służby i plebana, wierzący w nierozerwalność małżeństwa, jest typowym polskim sarmatą. W finale utworu dokonuje smutnej refleksji, że nie tylko cztery, ale i osiem dziedzicznych wsi nie wystarczyłoby na sfinansowanie tak wystawnego życia. Krasicki, pisząc żonę modną, pragnie oczywiście skrytykować powszechną wówczas modę na francuszczyznę i odrzucanie polskiej tradycji. Krytykuje też małżeństwa zawierane wyłącznie dla majątku, ale w szerszym kontekście również przesadną fascynację modą, pazerność, prowadzenie wyłącznie na pokaz pustej, bezmyślnej egzystencji. Jeszcze bardziej uniwersalne jest przesłanie satyry Pijaństwo Krasickiego. Autor znów wykorzystuje dialog, tym razem między reprezentantami polskiej szlachty. Osoba nadużywająca alkoholu relacjonuje rozmówcy ostatnie dni, a właściwie okazję do tego, by wypić imieniny żony, kac, wizytę sąsiadów i konieczność ich ugoszczenia, a dokładnie napojenia i polityczne, emocjonalne dyskusje do białego rana.
Interlokutor wygłasza więc patetyczną przemowę o skutkach alkoholizmu, ale pijak po jej wysłuchaniu znów idzie się napić. Pijaństwo w Rzeczypospolitej było niemal szlachecką tradycją, oczywiście wielkim problemem, którego efektem były kłótnie i bijatyki i złe zarządzanie krajem, ale krytyce zostaje poddana również krytyka, naiwne moralizowanie, które, jak wiemy, niczego nie zmienia. Prawdę o ludzkiej naturze przedstawiają nie tylko satyry, ale również bajki Krasickiego. W utworze Jagnię i Wilcy ukazany zostaje bezwzględny świat, w którym rządzą silniejsi. Bezbronne i samotne jagnię zostaje zaatakowane w lesie przez głodne wilki. Powód zjedzenia zawsze się znajdzie, a za naiwność trzeba płacić. Z kolei w bajce Szczur i Kot opisany został szczur łasy na komplementy, jednak jego samouwielbienie zaślepia go i doprowadza do katastrofy, zostaje zjedzony przez kota. Utwór przestrzega więc przed pychą. Bohaterami tych bajek są zwierzęta, które są alegorią ludzkich cech ich zachowań, ale znajdujemy również utwory, w których nie zastosowano alegorii, na przykład wstęp do bajek. Czytamy w nim o starcu, który nie zrzędzi, ministrze, który nie kradnie, szewcu, który nie pije. Zatem o tym, jak świat powinien wyglądać. Bajka kończy się gorzką puentą, że taką wizję świata można między bajki włożyć. Zatem ludzka słabość, skłonność do upadku i niewłaściwego postępowania jest normalna i przewidywalna. Świat to nie bajka. Krzywe zwierciadło utworów Krasickiego, zarówno satyr, jak i bajek, pokazało nam człowieka prawdziwego, nie idealizowanego, nie pozbawionego wad. Lubimy żyć na pokaz, a ze słabościami wcale walczyć nie chcemy. Funkcjonujemy w świecie, w którym wygrywają silniejsi i sprytniejsi, a nie uczciwsi. To, co mogłoby być jedynie hiperbolą, jest uniwersalną prawdą o człowieku.